Dobry wieczór. Przede wszystkim gratulacje dla gospodarzy. Myślę, że my e, nie zagraliśmy dobrego meczu dzisiaj. Szczególnie mam dużo pretensji o brak jakości z przodu, bo e, myślę, że to było głównym powodem e, tego, że mecz się tak skończył. Chojniczanka strzeliła jedną bramkę, nieważne w jaki sposób, czym. Ważne, że ta piłka wpadła do, do, do naszej bramki i to im dało trzy punkty. My w sytuacjach, kiedy wydawałyby się gdzieś proste, łatwe rozwiązania, nie potrafiliśmy tego spożytkować i stąd taki, a nie inny wynik. Dlatego jeszcze raz gratulacje. Myślę, że dla nas to jest kolejny jakby etap i kolejna taka bolesna nauczka, że to są mecze w tej lidze wszystkie bardzo trudne, wszystkie bardzo ważne i wszystkie trudne do, do przewidzenia, jeśli chodzi o końcowy wynik. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania do trenera?
Tak, ja mam pytanie do trenera.
Proszę.
Panie trenerze, to, to była zupełnie inna drużyna, inna gra niż w meczu tydzień temu z Ruchem, prawda?
Tak, o to, o to, o to, o to, o to, o to mam pretensje, bo o tym rozmawialiśmy przed meczem, że chcemy grać tak samo na wyjazdach, jak i, jak i u siebie.
Zastanawia się pan nad tym też teraz?
No, ja wiem, że gospodarze gdzieś tam e, zawsze mają ten atut własnego boiska, ale myślę, że, że tutaj na, na, na przestrzeni tego tygodnia no, nasz zespół się nie zmienił tak, żebyśmy, żebyśmy e, tak diametralnie może grali inaczej. Także tak jak powiedziałem, nie zagraliśmy dobrego meczu dzisiaj i stąd ta porażka.
No, dziękuję trenerowi L K S-u za, za gratulacje. Te gratulacje się należą moim chłopakom, bo postawa w dzisiejszym meczu, zaangażowanie, wiara i to, jak wypełnialiśmy jakby nasze, nasz, nasz plan na ten mecz, pokazało, że warto, warto się poświęcać dla, dla idei, dla celu. Zadowolony jestem z tego, że wygraliśmy, zadowolony jestem z tego, że dobrze skonsumowaliśmy to pierwsze zwycięstwo z Łęczną, dobrze przepracowując ten mikrocykl i dzisiaj widzieliśmy drużynę, która musiała się przeciwstawić bardzo dobrze według mnie grającej drużynie L K S-u, która bardzo dobrze rozgrywa piłkę od swojej bramki i fajnie kreuje sytuacje podbramkowe. Tak jak słusznie zauważył trener, pewnie zabrakło jakości przy finalizacji, ale to też było pokłosie tego, że my, czy moi obrońcy, pomocnicy bardzo dobrze pracowali nad tym, żeby jednak ta piłka do naszej bramki nie padła. To zwycięstwo jeden do zera, bardzo duża liczba kibiców, jeśli chodzi o mecz tutaj i ta, ta radość końcowa to są naprawdę bardzo fantastyczne chwile.
Są pytania? To ja bym miał. Trenerze, wygląda na to, że powoli to się wszystko chyba zaczyna zazębiać. Widać, potrzebowaliśmy troszeczkę czasu, żeby może w tej lidze może trochę okrzepnąć, trochę ten zespół się dotarł i, i są tego efekty, bo czy to był dzisiaj najlepszy mecz Chojniczanki w bieżącym sezonie?
Myślę, że biorąc pod uwagę klasę rywala na pewno, bo jeszcze raz podkreślę, że według mnie Ł K S zagrał bardzo dobre spotkanie i wygrać z nimi w takim meczu, gdzie ten wynik do końca był nierozstrzygnięty, to jest rzecz wielka. Czy my się rozpędziliśmy? Nie wiem. No, początek mieliśmy, jakby to powiedzieć, niemrawy. Na tą chwilę mamy aż albo tylko dziewięć punktów, ale no cieszy to, że mamy jakąś serię i od poniedziałku będziemy przygotowywać się do meczu pucharowego i potem do Termaliki. Czeka nas czterodniowy wyjazd i myślę, że to będzie też takie ciekawe zgrupowanie, no ale najważniejsze jest to, żeby awansować do kolejnej rundy Pucharu Polski, no i coś przywieźć z Niecieczy.
Do tej serii teraz też ważne, dorzucamy pierwszy mecz w sezonie na, na zero z tyłu, też ważne.
No też ważne i też yy, warte jest to podkreślenia. Drużyna pracowała bardzo dobrze. Yy, musieliśmy w, już w pierwszej połowie dokonać pewnych korekt taktycznych, w przerwie kolejnych i cieszy to, że dowieźliśmy to zwycięstwo do końca.
Sytuacja kadrowa też widać, że się poprawia, bo można powiedzieć, że ma trener taki może mały ból głowy już nie tyle co o zestawienie jedenastki, ale też kadry meczowej. Z kogoś trzeba zrezygnować. Za każdym razem.
Ja myślę, że to nie jest już ból głowy, tylko po prostu, jakby to powiedzieć, złość na to, że no, piłkarze, którzy tej drużynie dawali wiele, dzisiaj nie zagrali, a ci, co przyszli tutaj po to, żeby grać, nie łapią się w dwudziestce meczowej. Musimy sobie z tym problemem jakby, jakby poradzić pewnie, czy pewnie, no może pewnie, może dojdzie do, do uszczuplenia tej kadry. Okienko jest jeszcze parę dni otwarte.
Taką niespodzianką można powiedzieć w składzie był dzisiaj Dawid Niepsuj, dla którego był to pierwszy mecz no, od ładnych kilku tygodni.
No na pewno Dawid przyszedł tutaj wspomóc naszą, naszą defensywę, ale także jego, jego efekt w postaci rajdów do przodu był widoczny w, w pierwszej połowie. Czekaliśmy na jego powrót dużo i stąd na pewno to bardzo cieszy. Fajnie, że Damian Byrtek też jest już do dyspozycji. No teraz będzie trzeba to wszystko ładnie poskładać.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.